Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam 5 restauracji w Kijowie, które naszym zdaniem warto odwiedzić.
Będąc na Ukrainie, zależało nam na tym, żeby spróbować możliwie jak najwięcej dań kuchni ukraińskiej i tak też zrobiliśmy, o czym zaraz się przekonacie.
Pokażemy Wam również, ile zapłaciliśmy za konkretny posiłek, no i gdzie te restauracje się znajdują. Zaczynamy!
Zaczynamy!
Check In. Check In. Check In. Check In.
Pierwszym miejscem, o którym chcemy Wam opowiedzieć, to Puzata Chata, czyli najtańsza samoobsługowa restauracja na Ukrainie. Puzata Chata jest to sieć restauracji, o których mówi się ukraiński fast food i można na nią trafić naprawdę na każdym rogu. Wejście do akurat tej restauracji było dziwne, bo szło się bardzo, bardzo długo. Puzata Chata jest barem mlecznym, w którym możemy próbować tradycyjnych dań kuchni ukraińskiej. Posiłek możemy komponować sobie sami w tak zwanym stylu bufetu szwedzkiego lub kupić gotowe zestawy. Po wybraniu dań idziemy do kasy i od razu płacimy.
A co wybraliśmy, opowiem Wam ja z przeszłości.
Dwa tradycyjne dania. Jest to solianka, czyli taka wędzona zupa z plastrem cytryny oraz sałatka vinaigrette, czyli taka nasza sałatka jarzynowa, ale oni mają ją z burakiem. Placuszki, kakao. Zdecydowanie za dużo.
I tak, faktycznie, wtedy przegięliśmy. Ja wziąłem zestaw taki bardziej obiadowy, bo mamy jajeczko z pomidorem, jakieś mięsko, no i herbatka, bułeczka. Trochę za dużo żeśmy wzięli.
Zdecydowanie, ale tak to jest. Oczy jedzą, a nie mózg. Także dobra, próbujemy. Jak ogórkowa, ale nie z ogórków. I bardzo jest wyczuwalna wędzonka. Super, jest chyba nawet lepsza niż barszcz ukraiński. Także solianka koniecznie.
Słuchajcie, jedzenie jest bardzo smaczne. Ja jestem zadowolony i wszystko jest bardzo fajnie doprawione, smaczne, tanio. Super. Najemy się. Wczoraj mało jedli, to dzisiaj zjemy trochę więcej.
4 łyżeczki później mogę wam powiedzieć, że są tutaj ogórki. Więc to jest podstawa tego smaku, podejrzewam. I ta sól, czyli z tego wędzenia, czyli tak jakbyśmy mieli taką bardzo dobrą ogórkową na żeberkach wędzonych, ale do tego jeszcze doprawione czymś paprykowym, nie wiem. I jeszcze mogę wam powiedzieć o tej sałatce lwowskiej, nie lwowskiej, vinaigrette. Ona smakuje buraczkami. Trochę zaskakujące, bo w większości składają się z ziemniaków, a nie z mąki.
In plus. Bardzo smaczne.
Cały posiłek za dwie osoby kosztował nas 226 hrywien, czyli 35 zł i 84 grosze. A jak widzieliście, porcje były naprawdę spore. Jeśli chodzi o sam lokal, to jest on bardzo czysty, a jego wystrój jest w nowoczesnym stylu. My byliśmy w restauracji około godziny 8 rano i sądzimy, że w porze obiadowej musi być tam tłoczno, ale spokojnie, restauracja posiada wiele sal i każdy znajdzie miejsce dla siebie. I uwaga, tutaj ciekawostka, przy wejściu znajdują się umywalki, ponieważ przed wejściem do restauracji każdy ma obowiązek umyć ręce. I taki obowiązek był jeszcze przed pandemią.
Tak, bo byliśmy na Ukrainie w lutym. Kolejną restauracją, o której opowiemy, jest Chicken Kiev. Restaurację, którą mogliście zobaczyć w jednym z odcinków naszego vloga z Kijowa, no ale w tym materiale poświęcimy jej dużo więcej uwagi. Tę restaurację znaleźliśmy dzięki aplikacji TripAdvisor i polecana była jako restauracja śniadaniowa. Na samym początku bardzo zadziwił nas wystrój restauracji, bo nie spodziewaliśmy się, że restauracja będzie aż tak nowoczesna. Pierwsza myśl, nie może być tanio. Usiedliśmy, zobaczyliśmy kartę, która również nas zaskoczyła. Nigdy w restauracji nie spotkaliśmy się z tak ciekawie skonstruowaną kartą 3D, która miała w sobie bezpośrednie nawiązanie do kurczaka, który znajdował się w nazwie restauracji. Ale przejdźmy do najważniejszego, czyli śniadania.
Tu restauracja zaskoczyła nas po raz trzeci. Śniadanie zaczęło się od czekadełka imponujących rozmiarów, w skład którego wchodziły 4 pasty. Pasztet, taki smalczyk, serek topiony i masło oraz 2 rodzaje chleba. Po krótkim czasie oczekiwania na stole pojawiło się śniadanie, czyli gofry z jajecznicą, boczkiem i sosem serowym, który był posypany czerwoną papryką. Śniadanie było naprawdę smaczne i sycące. Ale najbardziej w tej restauracji zaskoczyła nas cena, bo zestaw śniadaniowy dla jednej osoby kosztował 129 hrywien, czyli 20 zł i 46 groszy za osobę. W ofercie śniadaniowej oczywiście do wyboru były też inne opcje, tak jak na przykład kanapka BLT, kanapka z kurczakiem, normalne zestawy śniadaniowe, czy ta jajecznica, jajko. I warto podkreślić, że do tego zestawu jeszcze oczywiście wliczona była herbata. Także jednym słowem warto.
Trzecią restauracją, do której chcemy Was zabrać, jest restauracja Korczma Taras Bulba,
Dobrze.
która od wejścia zaskoczyła nas swoim niesamowitym klimatem. Już na wstępie przywitała nas pani z wiankiem na głowie, ubrana w tradycyjny strój, a nasze kurtki odebrał niesamowicie wpisujący się w klimat szatniarz. Taka ciekawostka, na Ukrainie w większości restauracji obowiązuje szatnia, więc musicie swoje rzeczy, kurtki zostawić szatniarzowi przy wejściu. No i przyznacie, że czuć tutaj ducha poprzedniego ustroju.
Niech pan nie krzyczy na naszego pracownika. Ja tu jestem kierownikiem tej szatni. Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi?
To była pierwsza restauracja, w której widzieliśmy menu w aż tylu językach.
Menu mamy w języku polskim i zaraz wam pokażę, powiem wam, Co można tutaj zjeść? Mamy oczywiście przystawki, dania główne, sałatki, barszczyki, zupy, paszteciki, oczywiście też pierogi znajdziemy, napoje alkoholowe, bezalkoholowe, no i słodycze. My wybraliśmy sobie bardziej takie tradycyjne ukraińskie jedzenie, bo chcemy spróbować i chcemy też Wam pokazać.
Dostaliśmy nasze przystawki. Jest to taka pasta paprykowa z pieczywkiem oraz nasze pierożki z serem i z grzybami oraz z mięsem. Trochę jak mortadela, ale smaczny, taki smalczyk. Chyba.
No czuć paprykę. Jest tutaj szczypiorek, jakieś jajko. Fajna przystaweczka, ale zabieramy się za pierogi.
To jest strasznie fajne, że oni mają słodkie te pieczywo. A samo wypełnienie jest wytrawne. I znowu się super komponuje. Grzybki, ser i słodka bułka. Pasztecik, genialne. Farsz do pierogów z mięsem. I ta słodka bułka. Bardzo fajne jest to połączenie, naprawdę.
Czyli smakuje jak pierogi z mięsem w bułce maślanej.
Dokładnie. Coś się zmieniło chyba, nie? Dostałam piękny wianuszek, ponieważ jest to w tradycji tej restauracji. Ja zamówiłam sobie kotlet po kijowsku, czyli teraz oczekujemy, że z tego kotleta wyleci nam <gasps> masło. O, jak pięknie! Do tego są ziemniaczki zasmażane z grzybami. Odrobina jakichś tutaj warzywek. Próbujemy kotleta. On się tak rozpływa w ustach. Jest taki maślany. Genialny. Warto spróbować. Niby zwykły dewolaj z masłem, ale super.
Okej, ja mam, słuchajcie, miks pierogów. Nie mogłem się oprzeć. Klaudia dostała wianuszek, a ja dostałem kapelutek. Przepyszne. Nie tak dobre jak w tej restauracji nam pod Majdanem. Tam były dużo lepsze, no ale te są jak u mamy, więc polecam.
Torcik kijowski. Śmiesznie mają napisane w karcie, że tylko oni robią go poprawnie, także musieliśmy spróbować z takim dopiskiem. To jest beza. Nie jest słodki w ogóle. To są takie warstwy chrupkich, nie wiem, to jest chyba jakieś ciasteczko. I to jest zwykła taka bita śmietana pod tytułem niesłodka. Taka jest bardzo kremowa, śmietankowa, o, ale nie słodka. Ciekawy jest ten deser. Nie spodziewałam się bezy, bo to trochę ma taką właśnie strukturę bezy, ale go rozwaliłam.
Bardzo przyjemnie, ale jeśli chodzi o obsługę, bardzo długo czekaliśmy na posiłki. Musieliśmy się upominać o deser.
Więc obsługa średnio, jedzenie na 5 plus z 6, nieźle, mogło być lepiej, ale smacznie.
Niedociągnięcia serwisu rekompensowały zdecydowanie wystrój oraz muzyka, która leciała w lokalu, ponieważ była naprawdę niesamowita. A jeżeli chodzi o sam rachunek, to zapłaciliśmy 603 hrywny, co dało nam 95 zł i 63 grosze. I był to zdecydowanie najdroższy posiłek, za jaki zapłaciliśmy w restauracji w Kijowie.
Droższy. Zdecydowanie najciekawszą restauracją, w jakiej byliśmy, była restauracja The Last Barricade, która znajduje się w samym centrum Kijowa, a konkretnie pod Placem Niepodległości, znanym również jako Majdan. Restauracja jest ciekawa, ponieważ aby do niej wejść, trzeba znać hasło.
Popriecin dobrete.
Ostatecznie udało nam się odgadnąć hasło do restauracji, ale o tym, jak brzmiało, dowiecie się w naszym pierwszym vlogu. U góry właśnie wyskoczyła wam karta, możecie po obejrzeniu tego odcinka sobie tam zajrzeć.
Ostatnia barykada to restauracja patriotyczna, która opowiada o trzech najważniejszych wydarzeniach dla demokracji ukraińskiej. Rewolucja na granicie z roku 1990, pomarańczowej rewolucji z 2004 roku oraz rewolucji godności z 2013 roku. Każda część wnętrza opowiada jakąś historię, a ściany i gabloty wypełnione są artefaktami, czyli osobistymi przedmiotami rewolucjonistów. Najbardziej efektownym elementem restauracji jest ruchoma ławeczka przy barze, która zawozi nas do ostatniej sali restauracji. Trzeba przyznać, że obsługa była bardzo miła i pomocna. Kelnerka oprowadziła nas po lokalu i w języku angielskim opowiedziała historię ukraińskich rewolucji. Na sam koniec mogliśmy wybrać, w której sali chcemy zjeść posiłek. Słuchajcie, jakby tego było mało, że ona jest niesamowita sama w sobie, to jeszcze talerze. Słyszycie? Ta restauracja słynie głównie z serów i z tego, że bierze tylko i wyłącznie ukraińskie produkty z całej Ukrainy. Specjalnie je zwożą i wszystko jest zrobione na takim bardzo wysokim poziomie.
Zobaczcie na menu, jak jest zrobione z takiej skórki i wszystko na takim papierze starym, wiecie, taki zniszczonym. Nawet nie, to jest tak jakby taki trochę gazetowy, ale ten grubszy papier.
Zamówiliśmy weneryki, czyli takie pierożki w dwóch wersjach. Jedne wyglądają trochę jak pyzy z mięsem, a drugie jak takie pierożki z mięsem. Damy Wam znać, czy było dobre.
Nie chcemy w tym miejscu powtarzać naszych reakcji z vloga pierwszego, ale śmiało możemy powiedzieć, że były to najlepsze pierogi, jakie jedliśmy na Ukrainie. 3 porcje pierogów i 2 kawy kosztowały nas 395 hrywien, czyli 62 zł i 65 groszy.
Naszą piątkę restauracji na Ukrainie zamyka restauracja, która nazywa się Kanapa i słynie z tego, że serwuje barszcz w kapuście. Na wejściu oczywiście wita nas szatniarz i zaprasza do naprawdę sympatycznej obsługi. Restauracja cieszy się popularnością, więc warto zarezerwować sobie miejsce. My tego nie zrobiliśmy, ale na szczęście się udało. Kolejna restauracja i kolejne fajne menu w skórze. I uwaga,
Mapka, skąd biorą konkretne produkty. I będziemy jeść barszcz ukraiński w kapuście.
Barszcz był serwowany z pieczywem czosnkowym i okazał się słodki, co naprawdę nas zaskoczyło. Wrażenie z pewnością zrobił sposób podania. I warto tutaj podkreślić, że lokal słynie z trafnego łączenia tradycyjnej kuchni ukraińskiej z nutką nowoczesności, za co często jest nagradzany.
No ale niestety są też minusy. Porcja była zdecydowanie za mała, no i kosztowała 149 hrywien za osobę, czyli 26 zł i 63 grosze. Czy było smacznie? Było bardzo smacznie. Czy byśmy zjedli jeszcze raz? Tak, zjedlibyśmy jeszcze raz. No ale jest to dość drogo, jak na posiłek na Ukrainie.
Taki malutki. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Gratulujemy wszystkim tym, którzy wytrwali z nami do końca. Brawo dla Was.
Zapraszamy na kolejne materiały. Mamy jeszcze trochę materiałów nagranych z lutego z Ukrainy, także pojawią się na kanale. Dziękujemy, do zobaczenia. Pamiętajcie, że jak jesteście nowi na kanale, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, no i zostawcie na łapkę w górę pod filmem dla zasięgu. Dziękujemy.